Prezydenta Karola Nawrockiego, w której udział wezmą szef sztabu wyborczego Paweł Szefernaker oraz pan poseł Przemysław Czarnek. Bardzo proszę pana posła Przemysława Szefernakera o zabranie głosu.
Pawła Szefernakera. Szanowni Państwo, witamy.
Przemysław też ładne imię.
Piękne imię. Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej sztabu. Dziś mamy najgorszy rząd w historii. Rząd, który w sondażach dołuje. Dziś informacja, że blisko 60% Polaków negatywnie ocenia działania premiera. I rząd, który nie podejmuje decyzji takich, na które Polacy czekają. Rząd, który podjął działania, które są nielegalne, działania związane z przejęciem prokuratury, rząd, który podjął działania związane z przejęciem mediów publicznych, nielegalnym przejęciem mediów publicznych. Rząd, który będzie chciał zrobić wszystko, żeby jak najdłużej rządzić, pomimo tego, że tak negatywnie dzisiaj jest oceniany przez Polaków. W związku z tym niezwykle ważne jest to, aby przypilnować nadchodzących wyborów prezydenckich. Niezwykle ważne jest to, aby te wybory były przypilnowane przy urnach. W związku z tym jako sztab Karola Nawrockiego, obywatelskiego kandydata na prezydenta, ruszamy z budową wielkiego ruchu ochrony wyborów. Wiele przesłanek, które pojawiają się w przestrzeni medialnej, choćby wypowiedź sprzed 2 dni profesora Zolla, który powiedział, cytuję: możemy mieć sytuację, że osoba wybrana nie będzie mogła objąć urzędu. Wiele różnych informacji, wiele działań rządu, które mają znamiona działań nielegalnych. Musimy się na to przygotować, musimy podjąć takie działania, które pozwolą, żeby te wybory ochronić i osobą odpowiedzialną za to w sztabie doktora Karola Nawrockiego będzie pan profesor Przemysław Czarnek. Nasze hasło, z którym idziemy: wielkie zwycięstwo zatrzyma fałszerstwo. Tak, proszę państwa, będziemy walczyć o jak największe poparcie Polaków w tych wyborach, a jednocześnie będziemy działać tak, aby tych wyborów przypilnować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz pan poseł Przemysław Czarnek.
Bardzo dziękuję. Przede wszystkim dziękuję panu posłowi Pawłowi Szefernakerowi, naszemu szefowi sztabu wyborczego naszego komitetu kandydata obywatelskiego, doktora Karola Nawrockiego, za powierzenie tej misji, bo to traktuję jako misję. Zresztą z Pawłem Szefernakerem wówczas jako wiceministrem spraw wewnętrznych, ja jeszcze jako wojewoda lubelski pracowaliśmy także nad wyborami i te wybory wszystkie jak do tej pory, jak Państwo wiecie, pomimo różnych trudności, zwłaszcza te 2020 roku, zostały przeprowadzone i wyłoniły to, co chciał wyłonić suweren, bo jeśli słyszymy teraz pana profesora Zolla, który mówi, że może być sytuacja, w której suweren wybierze sobie prezydenta, a prezydent nie zostanie uznany przez kogo? Kim jest pan profesor Zoll i kim jest ktokolwiek, kto miałby się stawiać ponad suwerena? W państwie demokratycznym, praworządnym to suweren, czyli naród polski w wyborach powszechnych wybiera prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i jakiekolwiek dopuszczanie sytuacji, w której naród wybierze zgodnie z prawem i zgodnie z konstytucją prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i sytuacja, w której ktokolwiek miałby powiedzieć suwerenowi, no wybrałeś sobie suwerenie narodzie Polski, ale nic z tego, ponieważ my, czyli kto? Zoll? Kalisz? Może ktoś jeszcze? Powiedzą nie, my tego nie uznamy. Właśnie po to powstaje największy w historii Polski, największy w historii polskich wyborów demokratycznych ruch ochrony wyborów. Ruch ochrony wyborów, szanowni państwo, to nie to samo co ruch kontroli wyborów. O tym za chwilkę powiem. Ruch ochrony wyborów powstaje w ramach sztabu wyborczego obywatelskiego kandydata na prezydenta doktora Karola Nawrockiego. W każdym okręgu wyborczym i w każdym okręgu również zgodnie ze statutem Prawa i Sprawiedliwości okręgu PiS-u powstał okręgowy sztab wyborczy i w każdym z tym okręgowym sztabów wyborczych pełnomocnicy, dziś już prezesi okręgowi Prawa i Sprawiedliwości, powołali także osoby odpowiedzialne za ochronę wyborów w poszczególnych okręgach. Pierwsze spotkanie tych 41 osób w skali całej Polski odpowiedzialnych za ochronę wyborów odbędzie się już w pierwszej połowie stycznia, prawdopodobnie 10 stycznia tutaj w Warszawie. W każdym powiecie z kolei powstają sztaby powiatowe. One powstawać będą sukcesywnie od początku stycznia i w każdym powiecie również jedna osoba odpowiedzialna będzie za ochronę wyborów. Będziemy mieli zatem dwustu kilkudziesięciu odpowiedzialnych za to, żeby w poszczególnym powiecie wybory po pierwsze się odbyły, po drugie, żeby odbyły się zgodnie z prawem. Z każdymi z tych pełnomocników spotkam się osobiście. W 41 okręgach odbędą się spotkania dodatkowe jeszcze ponad te, które będą tutaj na miejscu w centrali. Zadaniem Ruchu Ochrony Wyborów będzie pozyskanie jak największej ilości kandydatów Komitetu Wyborczego, naszego kandydata na członków obwodowych komisji wyborczych. Wiadomo, że bycie kandydatem nie oznacza bycie członkiem obwodowej komisji, bo o tym decyduje najczęściej losowanie, ale będziemy zgłaszać kandydatów do wszystkich obwodowych komisji wyborczych, tak jak będziemy również zgłaszać naszych mężów zaufania do wszystkich bez wyjątku obwodowych komisji wyborczych. Żadna komisja wyborcza w Polsce, nawet ta najmniejsza, nie zostanie bez przedstawiciela naszego komitetu wyborczego. Żadna komisja nie zostanie bez dopilnowania Uczciwości liczenia głosów od samego początku działania komisji do zakończenia jej prac, czyli do wywieszenia na zewnątrz lokalu wyborczego ostatecznych wyników głosowania w tej obwodowej komisji wyborczej i przekazania ich do nas, do centrali. Tu na Nowogrodzkiej, w siedzibie naszej partii, powstanie centrala Ruchu Ochrony Wyborów. Ta centrala będzie pracowała już od samego początku kampanii wyborczej, ale w szczególności będzie pracowała właśnie w dniach wyborów, po to, żeby na bieżąco pomagać wszystkim naszym i przedstawicielom w terenie, i członkom obwodowych komisji wyborczych, i mężom zaufania w rozstrzyganiu wszelkich wątpliwości. Chcę zapewnić, że ten sposób postępowania, szkolenie, gruntowne szkolenie we wszystkich powiatach, co najmniej po kilka szkoleń naszych kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania, doprowadzą do sytuacji, że w tym roku, to znaczy w 2025 roku, nie powtórzy się ani Jagodno, ani Wilanów, ani żadne inne miejsce, o którym słyszeliśmy. Czyli miejsce, w którym ludzie przychodziliby na wybory po zakończeniu prac obwodowych komisji wyborczych. Miejsce, w którym ludzie korzystaliby kilkukrotnie z tego samego zaświadczenia o prawie do głosowania w innej obwodowej komisji wyborczej. Tego rodzaju sytuacje nie mają prawa się powtórzyć w 2025 roku i się nie powtórzą. Ale Ruch Ochrony Wyborów to nie tylko same wybory. To również wszystko to, co czekać nas będzie już od stycznia, prawdopodobnie od 15 stycznia, kiedy pan marszałek Szymon Hołownia ogłosi termin wyborów i rozpocznie się formalnie kampania wyborcza. Słyszymy, że choćby z wypowiedzi pana profesora Zolla, ale nie tylko, o tym mówił również sam pan marszałek Hołownia, o tym mówili inni przedstawiciele elit polityczno-prawniczych w Polsce, że niekoniecznie w ogóle do wyborów może dojść, albo jak dojdzie do wyborów, to niekoniecznie nowy prezydent zasiądzie na urzędzie prezydenta 7 sierpnia. Słyszeliśmy o wątpliwościach pana marszałka Hołowni dotyczących samej rejestracji i samych czynności wyborczych w toku kampanii wyborczej. Otóż Ruch Ochrony Wyborów będzie działał już od początku stycznia po to, żeby przeciwstawiać się wszelkim próbom omijania prawa, łamania prawa konstytucyjnego, łamania prawa wyborczego i niedopuszczania do czynności wyborczych, które w ramach tego kalendarza wyborczego od początku kampanii wyborczej muszą się odbyć zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. Żyjemy w Polsce. W Polsce suwerenem jest naród polski. To naród polski wybiera w głosowaniu powszechnym swojego prezydenta i jeśli go wybierze, i jakiegokolwiek go nie wybierze, to ten prezydent zasiądzie w Pałacu Prezydenckim 7 sierpnia 2025 roku, wbrew temu, co mówią niektórzy przedstawiciele świata polityki i prawniczego. Właśnie po to, Ruszamy z ruchem ochrony wyborów. Ten ruch ochrony wyborów będzie dodatkowo współpracował, i to się odbywa już na bieżąco, także dzisiaj dwa spotkania przed nami, z ruchem kontroli wyborów. Społeczny ruch kontroli wyborów dokładnie taki, jaki doprowadził do zgodnego z prawem i uczciwego wyboru w 2015 roku pana prezydenta Andrzeja Dudy. Taki ruch kontroli wyborów społeczny powstaje na szeroką skalę. W zasadzie jest to kilka ruchów, które ze sobą współpracują. My w ramach ruchu ochrony wyborów chcemy pełnej współpracy z ruchem kontroli wyborów, społecznym ruchem kontroli wyborów. W tym celu również ogłaszamy pełną współpracę wszystkich naszych posłów i senatorów. Jak wiadomo, społeczny ruch kontroli wyborów nie ma swoich siedzib, nie ma swojego lokalu, jest społeczny. W związku z tym służymy pomocą również tą techniczno-biurową we wszystkich naszych biurach poselskich i senatorskich dla przedstawicieli ruchu kontroli wyborów. Wszystko po to, żeby wybory prezydenckie 2025 roku odbyły się zgodnie z prawem i zakończyły sukcesem, czyli wyborem nowego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i objęciem przez niego urzędu 6 bądź 7 sierpnia zgodnie z tym kalendarzem konstytucyjnym. Jesteśmy o tym przekonani, że będzie to Karol Nawrocki. Wielkie zwycięstwo zatrzyma fałszerstwo. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze, gdybym mógł jedno zdanie. Szanowni Państwo, dzisiaj ruszyła strona internetowa karolnawrocki2025.pl. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą się zaangażować w kampanię wyborczą, także jeżeli chodzi o zaangażowanie się w ruch ochrony wyborów. Tam można pozostawić swoje dane. Od dzisiaj można zgłaszać się do ruchu ochrony wyborów.